Witam was bardzo serdecznie, to jest czwarty odcinek z World of Tanks i dzisiaj jest ze mną no, kolega. Przywitaj się. No, przywitaj się, halo. Okay. No to lecimy niszczyć jak zawsze czołgi. Dzisiaj jest dziewięciominutowy odcinek. dziewięciominutowy odcinek, bo będę musiał się jeszcze uczyć. Okej. No to jedziemy z kolegą. Ej, a masz szóstki i siódemki? A, okej. Za O L X P i te trzydzieści cztery to będzie ładnie. Chwilę, chwilę, moment, chwilę, moment. Już się tam wychyla O L. Już się wychyla, wy... Coś tam, coś tam. Nie pamiętam, jak to się wymawia. Boże święty. Wychyla. No. Jakoś tak. Cholera wieża. <laughs> Okej. No to... No. O, jest Sexton. Okej. Stracił amunicję. A my go ścięliśmy. No, ale to akurat bardzo walą teraz. Ja już dostałem S O tarty. Nowa, o, idealnie też ode mnie. Też tak dostałem od znowu. No. No właśnie też nie. Ale ja mam go, ja go załatwię. Ja mu też zrobię, patrz. Get the fuck. I dead. Ha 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 ha. Nie ma tak łatwo z nami. No, arty wkurzają. W sumie troszkę mogą psuć. Ale bez, bez art to by nie było jakby ciekawostki. Trzy kilo. No właśnie, yy, arta Sexton jeden już nie ma gościa. Denerwujące. No jedź, ziom.
No właśnie zauważyłem, takie iskry poleciały. Jedynka nawala. No to jest chyba naj... najszybsza arta, która tak szybko przeładowuje. To jest masakra. Ona przeładowuje. Ale są też takie arty, które mają po kilka amunicji w magazynku, tak jakby. Jak A M X Francji. No właśnie. Albo z Francji ten artyleria z dziesiątki. Atakuje po cztery amunicje ma w magazynku. I to nawala tak szybko. O lagi. O Jezu, jakie... O Boże święty. O Jezu. Jakie lagi. Weź. O god damn it. O, okej. Odlagował się. No ile lagów. Wygrajmy. Polska wygra. Super. Ja jeszcze raz przypomnę wam, jeżeli podobają wam się moje filmiki, to błagam, za... zostawcie łapkę w górę i suba. Jeżeli możecie ogólnie. Zmienić konto. Ale proszę, to ja będę robił więcej odcinków. Naprawdę. Będę robił dwa razy więcej odcinków niż zwykle. Aj! Ten mnie za to trafił. O, wygraliśmy. Yes! Wygrana! No. Trzy minuty. Także no to jedna bitewka. Ale no to wiecie, no. Co? Mhm. Ja sobie czwóreczką zagram teraz. A no to weź. No to weź. Ale jak chcesz, mnie to wszystko jedno. Leci, leci. F P S, Boże. O. Okej. Może trochę to podbijemy. Levelek.
No, dawaj. Ten komputer mi się trochę już psuje. Bo nie chce mi działać. No. No, to też jest minus tej gry. Albo weź. Nie, trochę źle zrobili tego Mausa, co nie? Bo oni dali mu pancerz dookoła i tylko w tyłek można go przebić. No właśnie. Jezu, jeszcze gorzej. Albo zmienią dziewiątkę na dziesiątkę, a dziesiątkę na dziewiątkę. No, albo ten. Jak to się nazywa? Siódemka, nie? Zadaje Mausowi w tyłek dwieście siedemdziesiąt coś tam, nie? W przypadku mojej siódemki W K... Co? Ale jakie lagi są. Boże. Mój komputer zaraz wybuchnie. Oj. Albo weź ten. E, jak to się nazywa? W K, nie? E, siódemka z Golda. Z załatwi e, w przypadku mojej, bo ja sobie ostatnio kupiłem, nie? E, Mausowi po dwieście siedemdziesiąt cztery H P w tyłek, nie? Za jeden strzał, za jeden strzał. No. Ono fajne jest, ale trochę zlamiłem, bo ósemkę mogłem z Anglii kupić, bo ona była o wiele lepsza, a kosztowała mniej. Co? Yy... Mm, trudno ci powiedzieć, bo on jest jakoś daleko. Okej, ja już będę kończył powoli odcinek. Jest. Okej, mamy jeszcze minutę. Już się będę żegnał. Okej, to ja już będę kończył. Żegnam się z wami do dzisiaj. No może jeszcze dzisiaj zdążę nagrać jeden filmik. Ale ja się z wami żegnam. Co?
No, tam się fałka kampi trochę. <laughs> Okej. A, patrz, jak mi zakosił, no. No, piątkę, ja, ja, ja nią mogę zagrać. Bo mam ją. Tą fałkę. To tam sześćset H P. No, też denerwujące jest.